Szanowni Państwo, drodzy jubilaci, niezmiernie się cieszę, że mogę wziąć udział w święcie Zboru Chrześcijan Baptystów i w tak wielkim jubileuszu i w imieniu prezydenta miasta Tadeusza Truskolaskiego złożyć jak najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, szczęścia, wielu łask Bożych. Zostało tu dużo powiedziane, ale przedstawiając sylwetkę Państwa Dawidowiczów, znalazłem taki rozdział cele zawodowe. Rozwój duchowy i społeczny Zboru ku Zbawieniu w Białymstoku, rozwój Stowarzyszenia ku Dobrej Nadziei w Białymstoku w zakresie Ośrodka Wychowania z Bezdomności, Centrum Integracji Społecznej oraz Przedsiębiorstwa Społecznego Sukces, stworzenie ośrodka dydaktycznego, utworzenie kliniki poradnictwa psychologicznego. I przy Państwa pomocy i boskiej życzę, aby te cele zawodowe zostały zrealizowane. I na pamiątkę dzisiejszego jubileuszu chciałbym przekazać ten obraz z dedykacją prezydenta Tadeusza Truskolaskiego Państwu Ireneuszowi Grażynie Dawidowicz z okazji jubileuszu dwudziestopięciolecia służby w Kościele Baptystów, Chrześcijan Baptystów, życzeniami dalszej owocnej pracy w służbie Bogu i ludziom. Białystok, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące trzynastego roku, Tadeusz Truskolaski, prezydent miasta Białegostoku.